Siemacie ludzie. Za nami kolejny ekstraligowy weekend, a zatem pora na bez deflektora. Przemo Sierakowski, witam i zapraszam. Tyle tylko, że tym razem no nie bardzo jest o czym mówić. W zasadzie mógłbym skwitować żużlowy weekend ekstraligowy jednym zdaniem. 14. kolejka odbyła się. I to tyle. To, co najciekawsze, działo się w Holsted podczas Grand Prix Challenge, a potem jeszcze elektryzowało przez moment niektórych kibiców, to kto i którego rywala wybierze sobie do rundy play-off i play-down. Niektórzy wierzyli w mocarstwowe, ryzykowne i ryzykanckie opowieści leszczyńskich byków o tym, że w półfinale przejdą bydgoską Polonię i sami, pozostając w grze, pozbawią tej szansy największego teoretycznie rywala. No ale cóż, potem okazało się, że wszyscy jak jeden mąż poszli po linii najmniejszego oporu. Bez zbędnego ryzyka i pewnie bez zbędnych emocji. No ale ponieważ to podsumowanie kolejki ekstraligowej, wróćmy do Ekstraligi. Na początek Zielona Góra wybrała się na wycieczkę krajoznawczą do Lublina. No, co prawda byli i tacy, którzy spekulowali, że może w jednym czasie zbiegnie się słabszy dzień Dominika Kubery z eksplozją formy, no choćby wracającego po kontuzji Przema Pawlickiego i dużym kompletem Madsena na przykład. Ale nic takiego nie nastąpiło. Motor potwierdził, że jest mocny u siebie, bardzo mocny. Wszyscy pojechali łącznie z Bańborem na bardzo dobrym poziomie i tym sportowym, i tym okołosportowym w przypadku akurat tegoż juniora. No i nie pozostawili złudzeń gościom z Zielonej Góry, a ci też chyba nie do końca walczyli o jak najlepszy wynik, a potraktowali spotkanie jako trening w boju. Nie stosowali taktycznych, nie próbowali się ratować czy bronić. Zatem mecz z kategorii do odjechania takim właśnie pozostał.
Potem mieliśmy starcie o warzywo, uścisk dłoni prezesa i kawałek szkła, czyli spotkanie GZ Stali Gorzów z Inpro ROW Rybnik. To był taki mecz trochę z gatunku o lepsze samopoczucie przed decydującą fazą rozgrywek. No i tu trzeba przyznać, że gospodarze stanęli na wysokości zadania, ogrywając tym razem stawiającego się im w pojedynkę Maksyma Drabika. Nim jednak do tego doszło, okazało się, że nie wszyscy telewizyjni sprawozdawcy zajmujący się żużlem, takoż graficy obsługujący transmisję w stacji Eleven, powinni się tym zajmować. Miało być zacnie i dostojnie. Ryszard Dziadkowiak, jeden z nielicznych z tego pokolenia żyjących, współautor pierwszego złota drużynowych mistrzostw Polski gorzowskiej Stali, po latach doczekał się swojego odcisku dłoni na jancarzu i pamiątki po wsze czasy. Miało być więc z szacunkiem, dostojnie, zacnie, no a wyszło jak to współcześnie. Grafik pomylił pisownię nazwiska, reporterka pomyliła nazwisko. Miało być pięknie, a wyszło żałośnie. Rozumiem, że Dziadkowiak to tak skomplikowane nazwisko, że wymaga co najmniej kilku tygodni ćwiczeń pamięci, żeby naumieć się wypowiadać je jak należy. Panie Ryszardzie, wielki szacunek za dokonania i przepraszam w imieniu żużlowej młodzieży za to faux pas, które pana spotkało podczas transmisji. Po gorzowskiej stronie, wracając do meczu, liderzy pojechali swoje. Świetnie Oskar Pfeiffer jak na tegoroczne dokonania. No ale kolejny raz sygnalizuje zjazd formy Oskar Paluch. To jedyny, jak się mówiło przed sezonem, wartościowy junior w składzie Stali, który miał łatać dziurę po nieobecnym zawodniku U24, no bo takiego stalowcy nie zakontraktowali. O ile jeszcze w pierwszej fazie sezonu ten pomysł zdawał się mimo wszystko sprawdzać, o tyle w tej chwili, i to na własnych śmieciach, Oskar Paluch zasygnalizował poważny zjazd formy. No i tutaj potrzeba radykalnych działań, bo przed gorzowianami decydujące spotkania o ich losach.
Szczęście w nieszczęściu gorzowian, że u innych wcale nie jest lepiej. No ale o tym to już za chwileczkę. Cóż jeszcze po tym meczu? Thomsen wrócił definitywnie i ostatecznie. Nie ma już takich spotkań, gdzie pierwsze dwa, czasem trzy wyścigi jak cię mogę, a potem śliwki. Teraz trzyma fason i potrafi trzymać formę. Tak czy siak jednak, mimo równego składu, stalowcy chyba nie do końca zachwycili na tle mizernie prezentującego się śląskiego rywala. Jak wspomniałem, jedynym rywalem dla gorzowian był Maksym Drabik i o dziwo Nicki Pedersen, który jak to on, no musiał narobić jakiegoś bałaganu w trakcie meczu, nie byłby sobą. Tym razem nie gestykulował, nie wykrzykiwał, nie ewakuował się ze stadionu przed zakończeniem spotkania, tylko potrafił podjechać do staranowanego Andrzeja Lebiediewa, poklepać go po plecach i spokojnie wytłumaczyć, dlaczego stało się jak się stało i przeprosić za to, że tak się właśnie stało. Niki przestał być dzikiem. Ja się nie zgadzam. Ja wolę chuligana Pedersena. No ale skoro wszyscy tacy grzeczni i takie standardy obowiązują w lidze, Niki nie chciał się wyłamać. Po piątkowych spotkaniach była sobota i Holsztet. Tamże znakomite występy Dominika Kubery i Kacpra Woryny. Jestem zachwycony, bo od dawna trzymałem kciuki za Kacpra. Wszyscy mówią o dziadku, o tradycjach. Tak, to jedna prawda. Ale druga prawda jest też taka, że będąc małolatem, juniorem, Kacper uczestniczył w tragicznym wypadku z udziałem świętej pamięci Krystiana Rempały. Potem musiał przeżyć ogromną falę hejtu i ataki ze strony ojca Krystiana, który niewybrednie oskarżał go o sprawstwo. Trzeba mieć nie lada odporną głowę, by po takich zmaganiach nie tylko wrócić do ścigania, ale wrócić w taki sposób, żeby awansować do Grand Prix. Brawo, Kacper, trzymam kciuki. Oczywiście fachowcy powiadają, że Kacper nie jest żadnym faworytem, że wyczynem będzie, jeśli się utrzyma w cyklu. A ja, mimo że Przyjmuję taką argumentację, to jednak mam nadzieję, że tym razem Kacper nie powieli drogi czy to Pawła Przedpełskiego, czy Przema Pawlickiego i na dłużej zagości w cyklu, nawet jeśli nie będzie się bił o medale. Skoro jednak potrafił do tego cyklu się dostać, to dlaczegoż nie miałby się w nim utrzymać na dłużej, a wręcz dlaczegoż nie miałby zdobyć medalu? Teoretycznie wszystko jest przecież możliwe. Kacper, jesteś wielki i trzymam kciuki. Będzie dobrze. No a teraz po sobocie przyszła niedziela. W niedzielę, cóż no, w Grudziądzu święto. Kiedy w piątek poległ z Kretesem Falubaz, gołębie Bayer System GKM Grudziądz wiedziały już na pewno, że są w pierwszej czwórce. Na deser więc mogły odpuścić nieco Kronoplast Włókniarzowi, w którego to składzie pojawił się po długiej przerwie Peter Pawlicki. Ale o odpuszczaniu nie było mowy. Tylko dwie indywidualne trójeczki po stronie gości. No i kolejne ekstraligowe spotkanie w największej, najważniejszej, a zdaniem niektórych najśmieszniejszej żużlowej lidze świata, gdzie goście nie dobrnęli nawet do trójki z przodu, zatrzymując się na 29 oczkach w spotkaniu. Rzekomy medialny nowy nabytek Włókniarzy, Jaimon Lidsey, pojawił się w składzie GKM-u po tygodniowej przerwie, odrestaurowany i postawiony na nogi przez fizjoterapeutę kadry i klubu Piotrka Lutowskiego. W pierwszym wyścigu wygrał, potem jeszcze jedynka z bonusem po porażce kangurów grudziądzkich z kangurem częstochowskim. No i potem już nie dał rady, dwie śliwki. Zatem jeśli na tej podstawie mielibyśmy oceniać siłę domniemanego transferu Częstochowy, to ta nie prezentowała się zbyt okazale. Trzeba jednak pamiętać, że arena w Częstochowie dla Lidseya jest jak drugi żużlowy dom. Tam jego styl jazdy, jego sposób wjazdu w wiraże, a jaki wjazd, taki później skutek przy wyjeździe, Sprawdzają się idealnie. I tam, czy będzie pod koło, czy będzie twardo i skaliście, Lici zawsze sobie poradzi. Skoro więc ma trafić do Częstochowy, to tam powinno być mu dobrze. Pytanie tylko, czy po pierwsze Częstochowa sportowo zdoła się utrzymać w Ekstralidze, a po wtóre, czy podoła finansowo i organizacyjnie, bo ostatnie wieści, i to nie dotyczące tylko bieżącego sezonu, nie są w tej materii optymistyczne. No ale skoro tu nie doczekaliśmy się emocji, liczyliśmy na nie w starciu gigantów. We Wrocławiu wreszcie mecz o coś, bo o rozstawienie w play-offach. W zasadzie o drugą pozycję po rundzie zasadniczej, która determinowała miejsce pierwszego spotkania między Betardem Spartą a Press Grupą Deweloperską Toruń. No i tutaj niestety kolejny raz nie doczekaliśmy się spodziewanych emocji. Betard Sparta wysłała potężny sygnał w stronę potencjalnych rywali. Wróciliśmy i jesteśmy u siebie, nikt nam nie podskoczy. No Toruń nie podskoczył. Początkowo dwa wyścigi wygrał jeszcze Patryk Dudek, ale kiedy zaczęła chodzić szeroka, Dudek po takim juniorskim kołowrotku zgasł. Nieco tylko przejął po nim pałeczkę Emil Sajfutdinow, ale i on nie zaliczył tego spotkania do wybitnych po swojej stronie. Kerc, jak to Kerc, trochę tak wzorem Jepsena Jensena w Grudziądzu, pierwszy bieg na straty, na zapoznanie się z torem, a potem już jak należy. Ostatecznie skończyło się bardzo wysokim zwycięstwem gospodarzy. Harcowali juniorzy, szczególnie Kuba Krawczyk. Czy da się kogoś ewidentnie wyróżnić po stronie toruńskich rywali? No chyba nie. Gdyby złożyć z Dudka i Sajfutdinowa jednego zawodnika, Dudka z pierwszej połowy spotkania, dokładając doń Sajfutdinowa z końcówki meczu, no to byłby jeden solidny rywal. Ale pozostali tym razem zawiedli. Lambert, który wydawało się zażegnał kryzys, był taki jakiś nijaki i mimo chyba niezasłużonej do końca szansy w biegu nominowanym, nie zdołał do końca się przełamać. Podobnie Mikkelsen.
Też niby szarpał, niby próbował, ale im dalej w las, im dłużej trwały poszczególne wyścigi, tym Duńczyk bardziej przygasał. Czy to o czymś świadczy? Chyba nie. Trzeba jednak pamiętać, że mecz meczowi nierówny. Inne warunki torowe, inny moment formy, inna dyspozycja dnia. Różnie bywa. Zdarzy się dzień konia i jedni bądź drudzy, u siebie bądź na wyjeździe, czy to Wrocław, czy Toruń, Wsioryba, są w stanie sprawić rywalowi solidnego psikusa. A że się spotkają w rundzie finałowej, dla roztropnych to było oczywiste. Wspominałem na początku. Kluby nie ryzykowały, a w przypadku Leszna, gdyby wybrało Bydgoszcz, to nie byłoby nawet ryzyko, a wręcz ryzykanctwo. No i powybierały tak, żeby było spokojnie i bezpiecznie. Falubaz z Rowem, Gorzów z Częstochową, a w górnej połówce Lublin z Grudziądzem i Wrocław z Toruniem. Czy Grudziądz bez szans na medal? Teoretycznie. Gdyby nie serce, pewnie przychyliłbym się do takiej opinii. Ale GKM przystępuje do rundy play-off z pozycji underdoga, a z tej pozycji świetnie się atakuje. Jeżeli nie zdobędą medalu, nikt w Grudziądzu nie będzie miał pretensji. Ale jeżeli zdołają wyszarpać którykolwiek z krążków, święto będzie jak tuż po wojnie, kiedy to Olimpia Grudziądz, Olimpia Unia, a potem Unia Grudziądz przez trzy sezony 48, 49, 50 rywalizowała w lidze i nawet zdobyła brązowy krążek. Byłby to fantastyczny powrót i nawiązanie do tradycji. Tego nie ukrywam z całego serca GKM-owi, który jest mi bliski i nie zamierzam tego ukrywać, życzę. A jeśli się nie uda, tragedii nie będzie i świat się nie zawali. No i żeby nie było, że ten Sierak to taki stary, zramolały zgret, któremu nigdy nic się nie podoba. Otóż w ten weekend spodobało mi się, mimo że nudy na torach ligowych. Co mi się spodobało? Spodobał mi się wpis prezesa Wojciecha Stępniewskiego komentujący wyniki zawodów w Holsted.
Panie prezesie, ja też bardzo chciałbym zobaczyć minę Armando Castagni. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami do kolejnego Bez Deflektora, tym razem po pierwszych starciach decydującej części sezonu. Trzymajcie się. Przemo Sierakowski, do zobaczenia i do usłyszenia.